Cześć, witajcie. Wiecie co? Mam jakiś zły dzień. Jeszcze nikt nie dzwonił po pizzę. Nikt jeszcze dzisiaj jej nie zamawiał. Już dawno minęła pora obiadu. Czyżby wszyscy mieszkańcy przestali lubić pizzę? Bo jeśli tak się stanie, to ja zupełnie nie będę miał niczego do roboty. Stracę pracę. Nikt nie będzie chciał jeść pizzy, a ja nie będę miał dla kogo robić tej pizzy. Głodna jestem. Burczy mi w brzuchu. A na dodatek trafiliśmy do jakiegoś dziwnego miejsca. Masz rację, Sowella. To bardzo dziwne miejsce. Ci mieszkańcy jakoś tak dziwnie wyglądają. Nie wydaje mi się, żeby tutaj było cokolwiek dobrego do zjedzenia. Może po prostu wrócimy do domu i zjemy tam pyszny obiad. Zobacz, jak ci wszyscy mieszkańcy dziwnie na nas patrzą. Normalnie aż wyszli z domów chyba, żeby nas podziwiać. Przecież jesteśmy zwykłymi dzieciakami. Dzieciakami, super bohaterami. Ojej, czy to jacyś nowi mieszkańcy? Ale oni dziwnie wyglądają, to, to są chyba jeszcze dzieci. Ale mają fajną brykę. Ciekawe, czy kiedyś wjadą do mojego warsztatu samochodowego. Nadal jestem bardzo głodna. Powoli mój brzuch już nie wytrzymuje. Halo, halo, przepraszam. Przecież co mam zaczepiać ludzi i proponować im pizzę? Niedługo do tego dojdzie. Zero zamówień. O co dzisiaj chodzi? Jakiś pechowy dzień. Chodź, Sowella. Tam widzę, obok tego skutera stoi jakiś pan. Może on nam coś pysznego tutaj zaproponuje. Może w okolicy jest jednak jakaś restauracja. Wiesz co? Ja to już zjem obojętnie co. Jestem tak strasznie głodna. No dobra, chodź, pójdę go spytać. Wygląda, jakby był tutejszym mieszkańcem. Wygląda tak dziwnie jak ci wszyscy. Chodź. Dzień dobry panu. Mam do pana takie pytanie. Jestem tutaj przejazdem. Co? No, co? Co to ma być? Gadający kot? Kim ty w ogóle jesteś? O rany. Ściągnij tę maskę, bo mam wrażenie, że mówi do mnie prawdziwy kot. No, to jest mój strój, ale nie będę go teraz ściągać. Jestem tutaj z moją przyjaciółką i chcielibyśmy zjeść coś dobrego. Tylko że w okolicy chyba nigdzie nie ma restauracji. Restauracji, ani baru, nawet hot doga nigdzie nie można dostać. Co to za dziwne miasto? O rany, Batman! <laughs> Dziewczyna Batman albo dziewczyna nietoperz. Wiecie co? Słuchajcie, skoro wy wyglądacie jak super bohaterowie, to zaproponuję wam coś naprawdę super. Tylko że my jesteśmy bardzo, ale to bardzo, bardzo głodni, szczególnie ja. W takim razie Słuchajcie, lubicie jeść pizzę? Bo tak się składa, że ja robię najlepszą pizzę w okolicy i nigdzie nie znajdziecie jej pyszniejszej. Naprawdę robisz pizzę? No to koniecznie poproszę pizzę, zjem po prostu wszystko. Jestem mega, mega głodna. Też? Chciałbyś zjeść pizzę? Wiecie co? Jesteście dzisiaj moimi jedynymi klientami, więc dostajecie mega zniżkę. No pewnie, że chcę zjeść pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Mmm, pycha, pycha. Wow, udało się. Sprzedawca pizzy ma w końcu klientów. Udało się. No i może zrobić swoją ukochaną pizzę. Zawsze wozi ze sobą taką specjalną formę, która jest w jego skuterze. Bierzemy do tego ciastolinę, najlepiej w takim jakimś jasnym kolorze, takim jakie ma ciasto albo ser. No i mocno musimy odcisnąć tutaj wzór. Ta pizza będzie chyba dla kotboya. Tylko pomyślmy, co kotboy lubi jeść na pizzy? Może odrobina brokuła na tej pizzy sprawi, że będzie ona jeszcze smaczniejsza. No i może zrobimy jeszcze jednego brokułka, takiego ślicznego, zielonego. A do tego tutaj obok brokuła widzę, że możemy odcisnąć listki. Będą to na przykład listki oregano. Ich zrobimy troszeczkę więcej, ponieważ przydadzą nam się aż na dwie pizze. Do pizzy idealnie pasuje sos pomidorowy albo pomidory. Teraz zrobimy takie plasterki świeżego pomidora i pomidor również będzie na dwóch pizzach, zarówno dla Sowelli, jak i dla Kotboya. A Wy teraz na dole w komentarzu mi napiszcie imię Waszego ulubionego pidżamersa. Czy jest to może ktoś z tej dwójki, czy może jeszcze Gekson. Wiesz co? Mam wrażenie, że mój brzuch tak głośno burczy, że słyszą to wszyscy dookoła. Nie no, spoko, ja tam tylko parę razy słyszałem. O, o, chyba teraz znowu ci zaburczało. O, o, chyba moi goście się niecierpliwią. Szybko, szybko, muszę kończyć tę pizzę. Na tej pierwszej pizzy miały być brokuły, no i listki oregano. O, zobaczcie, ułożymy je tutaj tak dookoła. Oczywiście nie może zabraknąć pomidorków. No i jeszcze tutaj mamy zrobione takie kuleczki. Te kuleczki to może być albo kukurydza, albo dodatkowy ser. Mm, pizza z dodatkowym serem jest naprawdę pyszna. Pierwsza pizza jest już gotowa. Czas na kolejną pizzę. Bierzemy oczywiście pomarańczową ciastolinę. No i musimy zrobić pizzę dla Sowelli. Ona przecież jest tak bardzo głodna. Szukała wszędzie restauracji i chciała koniecznie coś zjeść. Więc mamy dla niej ogromną pizzę z sześcioma kawałkami. No i teraz tak, na tej pizzy będą oczywiście listki Bazylii albo oregano. O, naokoło wszędzie będą te listki. Teraz musimy dołożyć pomidorki. Dobra, pomidorków musi być bardzo dużo. No i tak jak poprzednio, damy tutaj jeszcze dodatkowy ser oraz kukurydzę. No i chyba pizza jest już gotowa. Proszę, proszę, podano do stołu. Pizza szefa kuchni jest już gotowa dla moich głodomorów. No chodźcie, chodźcie. Sowella, Gekson, zapraszam Was na przepyszną pizzę. No czuję, że jest pizza. Przecież pachnie już z daleka. Mmm, pychota, pychota, moje burczenie w brzuchu się zaraz skończy. Trafiłeś idealnie, bo ja uwielbiam pizzę z brokułem. Mmm, niebo w gębie. A ty, Sowella, jakoś się nie cieszysz. Straciłaś apetyt? Jadłaś już coś w tym czasie, kiedy robiłem pizzę? Nie, nie, niczego nie jadłem. Jestem bardzo głodna, tylko że na tej pizzy jest mnóstwo pomidorów, a ja bardzo ich nie lubię. Zapomniałam ci powiedzieć, ale myślałam, że nie użyjesz ich aż tak dużo. Oj, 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 to co teraz? Szybko pędzę i zrobię dla ciebie specjalnie nową pizzę. Sowella, przestań robić problemy i jedz to, co jest zrobione. Jak ty się zachowujesz? Krzyczałaś, rozrabiałaś, że jesteś głodna, a teraz wymyślasz przez jakieś pomidory? Słuchaj, ale ja naprawdę ich nie lubię. Nie, nie, nie będę tego jadła. Sowella, a kiedy ostatni raz próbowałaś pomidora? No, dawno, jak byłam jeszcze małym dzieckiem. No to chyba czas najwyższy posmakować drugi raz pomidora. Może tym razem ci posmakuje i, i, i będziesz częściej go jadła. Myślisz, że to się uda? No dobra, jestem super bohaterką dziecięcą i dam radę. Mm. Mm. Ej, mm. Jakie to jest pyszne! Mm. Pomidory, pomidory na tej pizzy smakują wręcz idealnie. Sowella, no nie wierzę. Jednak ci posmakowały te moje świeże pomidorki? I, i jednak zjadasz tę pizzę? Tak, i bardzo cię przepraszam, że tak marudziłam, ale wiesz, Kotboy mnie namówił i mm, ta pizza jest naprawdę mm, najpyszniejszą pizzą na całym świecie. I tak oto pidżamersi, Sowella oraz Kotboy wreszcie się najedli. Sowella ponownie spróbowała pomidora i bardzo jej posmakował. Spodobał Wam się ten przepyszny odcinek z pizzą? To zostawcie kciuki do góry i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być zawsze na bieżąco. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!